I tak patrzę na lufę, najważniejsze lufy i tak dalej, takie tylko składak, nie? Ale jak go wyczyściłem, no mówię, kurde, teraz nie wiem po co, nie.
Tak, Tak.
Bezpłatny parking. No, mogliśmy tam stanąć od razu.
Ciałopalnego możecie śmiało sobie chodzić. My idziemy w stronę bardziej, w stronę krematorium. Czyli my idziemy tam, bo tam namiot będzie i tam będziemy po prostu miejsce takiego obozowania mieć, nie?
No my też tam
A reszta, no działajcie, jak coś znajdziecie, dajcie znać, ja podejdę, coś tam nakręcę.
Do których masz tych działek tu, bo tylko te już odpadają, tylko te.
Krzaczory zaczynają, nie da rady przejść.
Te też mam.
Nic nie widać. Nie widać nic. Ale raczej polski, duży.
Kubek ciekawy.
No.
To jest jakiś uchwyt był.
Nawet wzorek ma jak.
Tak, widać, menażka już była naprawiana.
Sobie.
No zobacz, rączka odpadła, drutem związany, więc ktoś z tego korzystał długo jeszcze, tak?
No, drutem związana. No.
Pewnie takie rzeczy były cenne, tak?
Najbardziej.
Nie, żeby było z czym zjeść. Nadtopiony guziczek już, prawdopodobnie z pieca.
No widać, bo tu drzwiczki mamy, o.
Prosto.
Mamy tutaj drzwiczki od pieca.
Od pieca jakiś kawałek rusztu.
Kawałek rusztu.
Tu kolejne drzwiczki też od pieca.
Prawdopodobnie może być od pieca krematoryjnego.
Tak, może być tutaj mniejsze, takie wiesz, przedmuchowe.
Troszeczkę mniejsze, no. Ale tamte widać, że to tak stricte związane właśnie z
Mhm. Tak, tu też jakieś dekielki od jakichś naczyń.
paleniskiem. No naczynia, typowo naczynia.
Mhm. Już tu widać, że jest wyrzucane z obozu. Prawdopodobnie po całej procedurze sprzątali i po prostu oni nie patrzyli, tak, wszystko razem wyrzucali.
Po całej tej procedurze.
Dla nas to są cenne teraz pamiątki, a wtedy dla nich to było coś nieistotnego, tak.
No. A wtedy po prostu rzeczy zbędne, niepotrzebne.
Zresztą oni tym żyli tak na co dzień, więc oni nie mieli do tego takiego podejścia jak my.
Jak najbardziej. Najbardziej.
Dla nas to historia, a dla nich to była rzeczywistość, to okrutna rzeczywistość. Wypadła. No nie wiem, też mogła być użyta do strzelania. Niby tych łusek są setki, ale tutaj jest ciężko.
No tutaj po prostu przedmioty trochę inaczej patrzymy, spoglądamy na te przedmioty. Samo miejsce po prostu przemawia przedmiotami, można tak powiedzieć.
Przemawia. Tak jest.
Namacalne takie po prostu ślady tego funkcjonowania tego obozu.
No i co, szukamy dalej.
Szukamy dalej, działamy. No nic, ja lecę dalej, Krzysiu, powodzonka.
Hej.
Ja idę do Michała.
Tutaj skalóweczki do oznaczania wielkości przedmiotów. Wiadomo, woreczki strunowe. Taki standard przy poszukiwaniach. No i na miejscu, jak widzieliście tutaj,
Od razu piszemy.
Olo pokazał. Piszemy od razu, wypisujemy. Zaraz wypiszemy współrzędne jeszcze. No i tak to właśnie wygląda. O. Tak wyglądają zazwyczaj poszukiwania w takich miejscach.
Kolejna się pisze.
Kolejna się pisze metryczka do kolejnego przedmiotu.
A wy żeście wtedy z tego złotu tak szybko uciekli.
I tutaj na chwilę chciałbym się zatrzymać. Wyżej pokazany przedmiot, blacha z numerem 417 mógł być najprawdopodobniej blachą do rozdzielania kartotek personalnych więźniów, ewentualnie kartotek osobowych załogi SS KL Stutthof. Jeżeli macie pomysł, do czego mogła służyć ta blacha, dajcie znać w komentarzu. Może rozwieje to dodatkowe nasze wątpliwości. Może spotkaliście się gdziekolwiek z czymś takim, mieliście z czymś takim do czynienia. Z góry dziękujemy.
Dziadu.
No tam nie było, no.
A Krzysiu się tu zagęścił.
C po 10, 1934 rok.
No tam te drzwi kopnął.
Taka blaszunia.
Drzwiczki wykonane ze stali od krematorium polowego, najprawdopodobniej od krematorium polowego. Miejsca na zawiasy, wzielnik, żeby zobaczyć, co tam się w środku dzieje. I od wewnętrznej strony zachowana, częściowo zachowana powłoka malarska Oczywiście stan do konserwacji, do przekazania do muzeum.
Drzwiczki znalezione przez Krzysztofa są bardzo ciekawym znaleziskiem. Jak wspomina Michał, pochodzą najprawdopodobniej od polowego krematorium. KL Stutthof, tak jak i inne obozy, został włączony do realizacji zbrodniczych przedsięwzięć eksterminacyjnych III Rzeszy. Gdy jeszcze nie zostało wybudowane stacjonarne krematorium, zwłoki ofiar palono w tak zwanych krematoriach polowych, na świeżym powietrzu przez specjalnie wyznaczone do tego grupy więźniów. Jedyne zachowane w Europie polowe krematorium znajduje się na terenie byłego obozu koncentracyjnego Gross-Rosen. W skład zachowanego krematorium polowego wchodzi pojemnik na prochy, zbiornik na wodę oraz wagonik z odcinkiem torowiska. Znalezienie drzwiczek przez Krzysztofa stawia kilka hipotez. Między innymi jak duże zapotrzebowanie miał obóz na dodatkowe urządzenia kremacyjne, czy były to tylko przejściowe urządzenia do czasu wybudowania murowanych piecy kremacyjnych? Nie wiadomo, postaramy się to zweryfikować w racjonalny sposób. Możliwe, że przyszłe prace poszukiwawcze przyniosą nam odpowiedzi na nurtujące nas pytania. Nie przedłużając, drodzy widzowie, zapraszam Was do komentowania i wspólnej wymiany zdań na temat przeznaczenia mobilnych krematoriów na terenach obozów zagłady. Jakiś tam PRL chyba będzie, nie?
No dobra.
No ale są guziorki.
Zawsze fancik.
To jakiś stary, nie wiem co to jest.
Zawsze coś.
Dobra. Masz?
Kawałek konina chyba może jakaś
Może być,
Tak, mówiłem, jakaś
być, wiesz?
nie?
koninka.
To jakieś też zabezpieczenie od czegoś.
No. No, także jak widzicie, mamy tutaj w stowarzyszeniu swój nadzór archeologiczny. Wszystkie przedmioty znalezione po prostu trafiają pod jedno miejsce.
Powiedzmy skupisko.
Wszystkie te przedmioty, które zostaną znalezione, zostaną opisane, skatalogowane i właśnie na koniec roku trafiają do Urzędu Konserwatorskiego. Chciałem Wam pokazać od kuchni, jak wyglądają takie poszukiwania na obozie w Sztutowie. To nie są takie zwykłe poszukiwania, jak nieraz tam gdzieś jeździmy, udajemy się. No.
Lecicie gdzieś jeszcze?
Na razie ja nie idę nigdzie. <laughs> Już mam dosyć. Hamulec i ośka.
Tych słuchawek od radiostacji szkoda, że nie było kompletnych.
Komina.
Tak, myślisz, że była włożona?
Co?
No dobra, i tam te dwa przewody wchodzą tu.
Ale... No tak.
A to jest masa.
Masa. No.
Uruchamia. Pany.
Inaczej. Nie, no tak, bo to muszą być fazowe.
Masakra.
On tu będzie filmy nagrywał. O! O, co tam? Tak, tutaj, słuchaj, taki dekiel leży. Od tego wyciągnęli, od kotła.
A tutaj kolejne o guziczki, tym razem wrześniowe, fajne z koroną. Taka ciekawostka, o.